W Liceum Ogólnokształcącym nr 14 rozpoczął się Tydzień Ekologiczny. Inicjatywa ma na celu zainteresować osoby, które są związane z biologią, nowymi, ciekawymi rzeczami. W tym roku wykłady dla licealistów prowadzą m.in. studenci z Wydziału Nauk o Ziemi, a tematem przewodnim jest dieta.
W tym roku zaczęliśmy już w poprzednim tygodniu wycieczką do Guben, do jednego chyba na świecie Muzeum Plastynacji, czyli preparowania różnych narządów, organów metodą woskowania. Dzisiaj zaczynamy taką sesję naukową, to znaczy zaczyna Uniwersytet Szczeciński wykładami na temat kuchni świata.
Tydzień ekologiczny jest organizowany już teraz w związku ze zbliżającym się Dniem Ziemi.
Będziemy mówili o różnych dietach, będziemy próbować różne sałatki, a też mówić o problemach związanych z odżywianiem, a to głównie otyłość, nadwaga i inne jeszcze choroby.
Uczniowie, którzy wiążą swoją przyszłość z biologią, bardzo cenią sobie tego typu wydarzenia, które pomagają im podjąć decyzję związaną z dalszą karierą naukową.
Te wykłady powinny być adresowane głównie do osób, które albo chcą stosować dietę, albo stosują diety i dla osób, które niestety są otyłe, bo takie osoby może chcą walczyć ze swoją nadwagą, ale nie do końca wiedzą jak. I myślę, że by mi się to przydało, żeby wiedziały, co zastosować, żeby osiągnąć wymarzoną wagę i figurę.
Dla mnie najbardziej najlepsza jest debata, bo wtedy są różne stanowiska różnych osób, gdzie przytaczają argumenty prawdziwych, na przykład prawdziwego doktora czy innych przedstawicieli zawodów. I wtedy daje nam to wiele do myślenia.
Dieta to bardzo ważny i ciekawy temat, nie tylko dla osób, które interesują się biologią, ale dla tych, którzy chcą prowadzić zdrowy tryb życia.
Dziś jest Uniwersytet Szczeciński, Wydział Nauk o Ziemi, jutro Pomorski Uniwersytet Medyczny, a piątek organizujemy debatę Dieta to zdrowie czy biznes, to już nasi uczniowie, no a w sobotę jest u nas finał wojewódzki Olimpiady Wiedzy Ekologicznej.
Wydarzenia ekologiczne w Liceum nr 14 będą trwały do końca tygodnia.